Thousand kurwa nadchodzę.
A tu chuj Tauzyna już nie ma.
O, tylko zobaczył, że dzwonisz do niego.
Zobaczył, że... Zobaczył, że zobaczył, kto dzwoni i zabezpieczył.
Zniknął. Co to k***a za tajna kamera jaka?
Mój kurwa snap.
Jos.
Thousand kurwa nadchodzę.
Oznacz mnie. Co robisz? Co robisz?
Nadciągam nad znak osiedle tysiąclecia, a bardziej O S tysiąclecia. Nie ma nikogo.
Ja jestem ciekaw generalnie, ile ten napis stoi.
Skromne nagrywki.
Co tam jest?
A bardziej co zaraz będzie kurwa w tychach. Co mam pyja w dzień i w noc. Ej, niepotrzebny był na koc, zrobiliśmy to nad wolne i trochę wydane.
Dychy thousand?
Do tych etapów już robię to dawno i znam je proszę i na całe miasto dniami.
Kubuś zwiedza świat.
Studni.
Co?
A bardziej przenoszenie tamte na... Mogę tu wydrzeć, otwórz pizdę?
Nie. Nie wysiadamy tutaj.
Tu?
Nie.
No to chuj. Chciałem to zerknąć. Znowu, znowu dzwoni mi telefon, muszę wypierdolić dźwięki, ona coś tam wypierdoli. Dzwoni mi telefon, w sumie wyjebane na to znowu mam dzwonić, nie odbieram, a twój numer dla mnie to jebany skarb. Wypuść mnie kurwa! Dzięki! A możesz dać zapalić.
Ej, czekaj. Ja nie mam twojego wejpa, mam.
Suka, chcę być jak tam w studio, chcesz mi wjeżdżam w nią codziennie.
Dobra.
Skurwysyny się budują.
Co tu jest?
Ma ktoś kurwa drobne?
Ej, c- <laughs> jakie mamy problemy? Jakie mamy problemy?
Kurwa kabla nie ma! To trochę za bardzo wyparłem.
Idź się do Barbera zapytaj.
Kurwa zamknięte.
Eee, koło McDonalda. A Pełzyn jest tak wielki, że tutaj McDonalda to my będziemy szukać cały dzień. Ja pierdolę. Zakupy. Co robisz?
No, no kurwa jak wam z tą torbę?
Połóż własną torbę do strefy pakowania.
No zamknij ryj! Masz, masz jakiś wstyd, ten, coś, jakiś lęk kurwa, że oni tu są, coś takiego w sobie, jakiś wstyd?
Kto?
Że tu kurwa ludzie co chwilę wychodzą?
No i co?
A, masz wyjebane.
No?
To pierwszy raz ja kurwa mam tak, że chyba.
Nie, nie na klipie.
Kurwa rodo.
Będzie cenzura. To będzie backstage.
To co? Znowu dzwoni mi telefon, muszę wypierdolić. Znowu dzwoni mi telefon, muszę wypierdolić dźwięki. I rozstać się z Bedi, pyta, jak z tym wszystkim radę sobie daję. Najpierw studio, potem gastro i załatwiam różne sprawy. To kur... nie mówi.
Co?
On ci da telefon, nagramy tutaj take'a, później pójdziemy na parking.
Znowu dzwoni mi telefon, muszę wypierdolić dźwięki, ona coś tam mi pierdoli, jakby miała w głowie me...
<laughs> Co?
Kurwa, ostatnio go klejem do Tixo pod ten podklejałem.
Powtórz to.
Ten telefon się tnie bardziej niż al...
Jak będzie odjeżdżać, to będzie was spoko.
Co? Takie zajebiste.
Serowe?
Tak.
Nie, sperma. Jak oceniasz, Karol?
Co? Czy to sy zajebiste?
Ile na dziesięć?
dziesięć.
<laughs> Ale to jest J B L Go dwa, debilu. <laughs> Party box. <laughs>
Był.
Wycieczka po tysiącleciu daj jeszcze.
Znowu dzwoni mi telefon, muszę wypierdolić dźwięki. Ona coś tam mi pierdoli, jakby miała w głowie mętlik.